Cześć, witam was w kolejnym filmie, dokładniej trzeciej części dotyczącej setupu. Dzisiaj omówimy sobie zakładkę Windows, czyli okna, czyli wszystko, co tutaj widzimy i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy. Od razu y, pierwszy schemat kolorów, jaki byśmy chcieli, domyślnie mamy na dark. Y, Dark White Info, szczerze nie wiem, o jakie informacje tu chodzi. Próbowałem to znaleźć, ale, ale nie wiem dokładnie, które informacje wyświetlają się na biało, więc tego wam nie powiem, chyba że dziś nie wiem, jak tu najadę, to czy to coś zmienia? Nie zmienia, więc no nie wiem, nie wiem, jakich informacji się dotyczy. Mamy Black stary, czyli ten taki stary ChamSys, który był na początku przed update'em jeszcze, yy, od jakiejś tam, nie wiem, roku, dwóch na którejś wersji. I High Contrast, no to mamy taki biały, to jest bardzo fajne. Wiem, że to ogólnie teraz wygląda brzydko i boli w oczy, ale uwierzcie mi, na plenery, jak wali wam słońce w monitor, to naprawdę ratuje bardzo ta, ten kontrast. Domyślnie mamy Dark Normal, ja ten lubię najbardziej i na tym sobie pracuję. Kolejny text mode. Mamy tutaj zmiany, jakby tu musicie, no nie wiem, nie będę wam chyba wszystkich pokazywać, ale po prostu różne yy, mody tekstu, możemy wszystko caps lockiem, duże litery, możemy, nie wiem, dać very large, mamy bardzo duże dla osób, które mają, nie wiem, problemy z, ze wzrokiem, jak widzicie, wszystko jest wtedy powiększone, dosłownie wszystko. Yy, mamy, nie wiem, że tylko pierwsza litera na przykład jest zawsze powiększana, ja mam na no i, i mi tak zostaje. Icon size, ja mam domyślnie na auto no snapshot. Defaultowy jest na small, pokażę, o co z tym chodzi. Jeżeli mamy tutaj, jakby się to tyczy wszystkich ikonek, to znaczy na przykład no tutaj tych. Jeżeli ja na przykład, no nie wiem, zrobię sobie tutaj, zaznaczę jakąś mniej jeden spot, no to tworzą nam się ikony. Jeżeli zrobię auto no snapshot, tak jak ja mam, to w tym wypadku, jak widzicie, że te ikony są inne, mimo że to jest jakby automatycznie wszystko robione. Jak dam na large, to ikonki są większe. Tak, są większe, bo nie wiem teraz, czy się nie pogubiłem. Tak, są większe. E, large when no name, czyli w tym wypadku, jeżeli nie ma, jak widzicie, nazwy, no to jest duże po prostu ta ikona. I y, auto, ponieważ czym są snapshoty? Snapshoty to jest, jak wejdziecie sobie w Stack Store, to macie tutaj takie jakby zdjęcia tego cue danego. I jakby nie, nie wiem, czy teraz mi to zadziała, bo ja nie wiem trochę, na jakiej zasadzie te snapshoty się tworzą, one powinny automatycznie się tworzyć. Piszę, nie wiem, cokolwiek, coś. I, i tutaj powinien się stworzyć taka ikonka yy, tego snapshota. Ja nie wiem, czy może w tych opcjach też coś trzeba.
włączyć bądź wyłączyć. Ale dobra, no nieważne. Y, tutaj powinien się stworzyć taki snapshot, czyli właśnie coś takiego. I, i po prostu macie takie obrazki jakby, no obrazki po prostu tego, co stworzycie, tego cue, jakby on automatycznie to generuje. Ja sobie dodaję auto no snapshot i po to, że on automatycznie dostosowywuje, yy, automatycznie mi dostosowywuje te wielkości, to znaczy tutaj na przykład w tych grupach, w tych innych rzeczach i nie tworzy mi snapshotów, ponieważ w tym wypadku nie mam wtedy tych podpisów tutaj, tylko mam obrazek jeden wielki, więc, więc polecam sobie nie używać snapshotów, bo tak naprawdę no lepiej sobie to podpisać dobrze i wiedzieć, co tam jest. Kolejna opcja Color Tags. W tym wypadku jakby wybieramy sobie, czym są w ogóle color tagi. Color tagi to, to są po prostu pod daną tutaj paletą, czy cue, czy playbackiem występują po prostu kolory i tutaj sobie wybieramy, zależnie od czego mają być te color tagi ustawiane. Możemy wybrać na przykład head type dla przykładu. Jak widzicie, wszystkie dimmerowe yy, urządzenia są na różowo, spoty są na niebiesko czy ciemno-niebieski, beamy na żółto, washe na czerwono. I to są jakby domyślne kolory ustawione przez Chamsysa. Możemy mieć zależnie od tego, do jakiego obiektu są przypięte, zależnie od tego, w jakiej konsoli są jakby używane czy spatchowane. Te, które są sparkowane, czym jest parkowanie, to też jakby nie, ten, nie na ten film to jest temat. Zależnie na przykład od uniwersów, Unizone'a, od tego, do jakiego, do jakiej osoby to należą, czyli jaki user jest zalogowany. I najlepsza opcja w mojej opinii i według mnie, czyli od patcha. I co to powoduje? Jak widzicie, jeżeli ja sobie tu wejdę, no to nie mam żadnych kolorów. Ale w tym momencie wchodzę sobie w patch i tutaj jest coś takiego jak tag. I tutaj możecie sobie ustawić, na przykład zaznaczyć wszystkie spoty, kliknąć set i wybrać sobie, nie wiem, cyan załóżmy. I jak widzicie, macie przypisany do tego kolor. Teraz wchodząc w layout jeden, jak widzicie, macie przypisany kolorek i tym możecie sobie rozdzielać po prostu urządzenia między sobą i, i wiedzieć, co jest czym. Dlatego no, uważam, że jest to super opcja, bo nie jest wszystko takie monotonne i wiecie, jaka grupa czego się tyczy. Kolejna opcja Playback Call Tags, y, to się tyczy samych playbacków i tutaj y, defaultowo, jeżeli oznaczymy, no to on jakby sobie, sobie bierze pod uwagę, na przykład jak widzicie, Speedmastery mają pomarańczowy, Group Mastery od Intensity mają załóżmy czerwony. Jakby on sobie sam, zależnie od tego, co jest zapisane na tym playbacku, wybiera, co ma być.
Cue Stack to tyczy się opcji, jeżeli wejdę sobie w Cue Stack jakikolwiek, załóżmy ten, View Options i Function. Tutaj mamy do wyboru Color Tags i tutaj mogę sobie też przypisywać do każdego cue yy, jakby dany kolor, czyli na przykład, nie wiem, żółty. Jak widzicie, teraz mamy żółty na playbacku i w Chamsysie M Q pięćset M, M Q dwieście pięćdziesiąt M i, i jakichś tych nowszych, chyba M Q siedemdziesiąt, nie, nie pamiętam, nie chcę skłamać teraz, ale w tych nowych, gdzie mamy motoryzowane fadery i podświetlane, to tamte kolory jakby zgrywają się z tymi, co są na playbackach, żebyście mieli jakby fajnie to podpisane i pokazane. I też jakby te kolory, które są tu ustawione, jak widzicie w Stack Store, to jak widzicie, one też się tyczą tych kolorków w Stack Store. Także też mega fajna opcja, żeby ogarniać sobie, co jest czym, co gdzie jest i przypisywać pod dane urządzenia na przykład. Yy, ta opcja, czyli dim, dim unused, yy, tyczy się tylko właśnie tych jakby urządzeń czy sterowników, gdzie są te fadery podświetlane. Na kompie tego wam nie wytłumaczę, dlatego że jakby one domyślnie mają jakiś kolor, nie pamiętam, czy to jest niebieski czy biały, no nie chcę kłamać, ale jakiś tam jest. I jakby w momencie, w którym dany fader nie jest używany, nic na nim nie ma, to po prostu on jest wygaszony i ten playback się nie świeci. I żeby było łatwiej jakby wiedzieć po prostu, który jest wolny i tyle. Jeśli chodzi o opcję Channels, to szczerze mówiąc nie wiem, co to robi. Nie ma to, nie, nie jest to w żadnym miejscu wytłumaczone nawet w instrukcji i jakby nawet próbu-, próbując strzelać, co to jakby, jak to działa, to no jak widzicie tutaj, a to jest chyba po prostu, że kanałami do nich danych urządzeń przypisuję, bo jakby tu mam M K dwa, to jest do M K dwa, więc on sobie podpisuje, że to jest M K dwa, tak mi się wydaje, albo no chyba domyślnie po prostu bierze, jak ja mam w patchu zrobione na ten cyan, to on jakby sobie bierze od tych urządzeń, bo jak ja zmienię to na orange, no to się zmienia na orange, czyli taki automat po prostu jakby zależnie od tego, jakie kanały są użyte, jakich urządzeń, to on sobie zmienia te kolory i, i, i tyle. Także no też spoko opcja, bo, bo te cue stacki i te cue są automatycznie przypisywane do tych urządzeń i mają te kolory, które powinny mieć. Także no, już nawet odkryłem teraz, o co chodzi z tym. Dobra, y, ja zostawię, no w sumie zostawię nad tym channels może. Będzie spoko bardziej i, i tyle.
Yy, tylko tak, to się też tyczy playbacków tylko, no właśnie. A, a na przykład teraz w Textorze cały czas mam to na żółto, więc to jest trochę do dupy mimo wszystko. Dobra, yy, speed display, no tutaj mamy po prostu wybór, w jakich parametrach chcemy mieć prędkość odtwarzaną, czy jest to B P M, sekundy, klatki dwadzieścia cztery czy trzydzieści klatek. Yy, ja zostawiam na normal, czyli to jest jakby on sobie sam do, jakby sam przypisuje do danego miejsca, gdzie on uważa, że jest najlepszy ten y, speed display, to sobie taki wybiera i tyle. Y, attribute display, tutaj jakby to się tyczy atrybutów takich jak na przykład właśnie intensity tutaj, czy panorama i tilt. Ja po-, polecam zostawić to na normal, dlatego że on jakby sobie dobiera wartości, które powin-, które jakby on uważa za najlepsze, to znaczy na przykład intensity jest w procentach. Możemy ustawić wszystko na procenty, czyli beamy, kolory i, i panorama, tilt, pozycje będą procentowo ustawione, co jest, uważam, trochę głupie. E, szesnaście bitów, czyli po prostu jakby no będzie wszystko tak jak panorama i tilt, czyli jak widzicie tutaj, no czy nawet nie, bo to jest po prostu wartości no szesnastobitowe, czyli no jak widzicie jest tego dużo. Yy, panorama tilt tylko procentowo możemy ustawić i D M X values, czyli po prostu te wartości, które są na D M X-ie, no to takie będą. Czyli jak widzicie, to macie na dwieście pięćdziesiąt pięć jakby, yy, dwieście pięćdziesiąt pięć wartości na D M X-ie, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć bitów, to po prostu macie na dany kanał ile jakby, który to jest bit i tyle. Ja zostałem na normal. Unit of measurement, czyli jaki mamy jednostki pomiarowe, to znaczy system metryczny albo imperial, czyli to, co macie w Wielkiej Brytanii, stopy, cale i, i poundsy, czyli to są funty chyba, tak? Yy, no i, i tyle. Ja, no, jesteśmy w Europie, więc logicznie używamy yy, metrycznego. Yy, column sizing, tu chodzi o to, że pokażę wam to na przykładzie outputa. Jak widzicie, aktualnie jest auto, czyli on domyślnie chowa te, które nie są używane i sobie rozmiar przypisuje jakiś tam, w sensie no jakby ten sizing robi, czyli to nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski. Możemy to wyłączyć i w tym wypadku, jak widzicie, macie kolumny nieużywane pokazane i macie no wszystkie kolumny tutaj, więc jest tego dużo i, i nie jest to jakoś ładnie Nazwijmy to zrobione. Y, hiding only, czyli nie ma tego size'owania, czyli tego jakby do dobierania rozmiaru, jak zwał, tak zwał, tylko jest to chowanie tych kolumn nieużywanych i, i tyle. A sizing powoduje to, że na przykład, nie wiem, jakbym tu miał milion, no to to by było szeroko, ale że jest zero zero, no to on jakby dopasowywuje do tego, żeby było widoczne, jak na przykład to jest no function, no to on to robi jak najkrótsze, żeby było widać, że to jest no function, ale jak coś tu będzie, no to to będzie, o, jak tu widzicie, no to to jest sizing właśnie. Bo jeżeli ja zrobię y, auto size i zrobię output, to jak widzicie, sizing mi to robi, że jest tak ładnie, jest no function pisze, a, a tu tego sizingu nie ma i, i jest to brzydko i jest bardzo skrócone. Dobra, zostawiam na auto size. Auto row y, ordering to jest opcja, która powoduje, że e, aha, to powoduje, że w momencie, w którym ja wybiorę na przykład grupę urządzeń M K dwa i wejdę w output, jak widzicie, output to jest okno, które pokazuje nam aktualnie wszystko, co sterownik wyrzuca jakby, czyli wszystko, co sterownik przekazuje do naszych urządzeń. No, czyli output po prostu, jakby to, co wychodzi yy, ze sterownika. I jak widzicie, zaznaczam M K dwa, to M K dwa idą na samą górę i pokazuje mi output dla M K dwa. Jeżeli ja tą opcję wyłączę i dam no, to on jakby nie robi tej selekcji i nie daje mi tego jako najważniejszy priorytet i na górę, tylko po prostu jest ustawione względem tego, jak w patchu są ponumerowane urządzenia. Jak wejdę w patch, mam head number tutaj w tej zakładce i mam po prostu numerki, jak chcę. I, i tutaj no w tym outpucie też jakby to jest tak samo ponumerowane i, i nie ma tych, yy, tych priorytetów w tym wypadku. Playback Legends, czyli no tak jak macie, nie wiem, mapę i macie podpisane jakieś tam rzeki, to macie legendy, no tutaj legendą jest podpisane to, te wszystkie nazwy to na przykład w Speedmasterach B P M. Jeżeli ja zrobię na Expanded, to jak widzicie, jest tego, jakby to się powiększa i to głównie działa w wypadku, gdy macie zrobione cue stacki duże. Na przykład mam tutaj jakąś cue stack, załóżmy na cztery Q, fajnie by było znaleźć. Czy taki się znajdzie? Weźmy, dobra, weźmy ten z F X-ów, co tu jest jakiś gotowiec. A, dobra, no on nie ma nic w sobie, więc trochę niefajnie. O nie, kurczę, czy tu coś będzie, żeby miało nazwy? Spot cues? To też nie ma nazw. A czy ja coś tu robiłem takiego? Nie pamiętam teraz. O, tu jest F X, dobra, to powinno być.
Bo to są moje. Nie, to nie są moje F X-y. Oj, czekajcie chwilę, bo ja bym chciał wam to pokazać, żeby to było fajnie widać. Yy, a nie chce mi się robić od nowa czegoś. Dobra, no zrobię od nowa. Yy, napiszę, nie wiem, spot z spot czy spot nieb. I teraz, jak widzicie, ja mając tutaj cue stacka, yy, ten cue stack sobie idzie ładnie, to po prostu one są podpisane jakby w tej legendzie, czyli jakby po prostu jest to pokazane tak rozwinięte, bo jest expanded. Damy na normal, jak widzicie, są tylko dwie i nazwa całego cue. Yy, dam na I D plus name, no to mam I D, które to jest cue i nazwę tego cue, więc to jest taki expanded, expanded trochę, jakbym, jakby to powiedzieć. Jak widzicie, no tutaj to rzeczywiście to się zlewa tak brzydko, yy, no bo są nazwy długie i tutaj ten S P coś tam pisze, S P jeden chyba tak. Więc to jakby, no on wykorzystuje całe to okienko, dlatego to się będzie brzydko zlewać. Dobra, kolejna opcja, czyli confirm requests, czyli te pytania właśnie, jak na przykład, nie wiem, zrobię remove tego, czy chcę usunąć, czy nie. Defaultowo jest pierwszy confirm default no, czyli jak widzicie, chcę usunąć, jest defaultowo na no. Teraz dam yes, to jest yes, defaultowo na no, niebieskie to jest zaznaczone. Mm, confirm default yes to będzie defaultowo na yes. Confirm critical only, czyli to będzie y, jakby odgórnie ChamSys rzeczy, które wybrał jako krytyczne, to one będą tylko potwierdzane. Confirm critical default yes, znaczy po prostu defaultowo będzie na yes, a nie na no. I never confirm to oznacza, że nigdy nie będzie was pytać o potwierdzenie. Ja polecam zostawić tak, jak jest, ponieważ zawsze lepiej potwierdzić coś pięć razy, niż potem żałować, że się coś usunęło przez przypadek i, i cofać wszystko, albo że nie macie nad undo dobrze przypisanego i, i wam się wszystko rozjedzie i rozwali i, i będzie problem. Scroll bars. Y, tutaj to chodzi o to, jak na przykład, nie wiem, wejdę w patch, to mamy, widzicie, pasek do jeżdżenia góra-dół. Ja mam ustawione na wide, możemy ustawić extra wide, tylko jak widzicie, on się nie zmieni, dopiero musimy go ruszyć, żeby się zmienił. Jest teraz na extra wide. Możemy dać na normal albo bez pasków. Ja daję na wide, bo zawsze ten pasek jest spoko.
Help mode. Czym jest help mode? To się tyczy tylko i wyłącznie tego, że na przykład ja, najeżdżając sobie na cokolwiek, jak widzicie, wyskakuje mi instrukcja. Co czym jest, czy instrukcja po prostu pisze mi, co czym jest, co to daje. Dialog tips to są, jeżeli ja kliknę na to, to macie po prostu tutaj da-, dialogi, czy po prostu no takie tipy napisane. Jak dam na none, to jak najadę myszką, nic się nie dzieje, jak kliknę, jest nic. Więc no to jest jakby spoko opcja, uważam obie, bo zawsze jak nie wiecie, co co robi, co czym jest, to sobie najedziecie myszką i, i już wiecie. Layout buttons always active to tłumaczyłem w, tema-, w temacie layoutów. Jak widzicie, u góry są tutaj te layouty. Dam na no, layoutów nie ma, więc polecam zostawić na yes. Zawsze spoko mieć tutaj dziesięć layoutów nawet, czy więcej i, i po prostu możecie sobie między nimi przeskakiwać. Y, Always show record options to się tyczy opcji record i include. Jeżeli klikniemy opcję shift i record, to mamy takie opcje jakby record options, czyli co chcemy zapisać tylko, tak? I jakby tutaj jest bardzo dużo tych opcji. Domyślnie jak klikam record, to nic się nie dzieje, domyślnie jak klikam include, nic się nie dzieje, a tutaj jakby pozwala nam to dostać więcej opcji, jakby to powiedzieć. To znaczy, klikam record, no to mam takie podstawowe rzeczy jak int, pos, col, beam, y, cue only, select, select only i tak dalej, i po prostu record merge na przykład, czyli takie nadpisywanie i, i po prostu jakby mamy więcej tych opcji. Tak samo w przypadku include'a mamy wybrane, co chcemy i, i inkludować, na przykład, że tylko inta pozycja albo coś. Więc no jakby to zależy, kto co chce robić, kto co, co jakby po co potrzebuje to i, i uważam, że to jest zależne od was. Message window, no to gdzie wyświetlają wam się te wiadomości, tak, czyli to na przykład, y, te okienka. I no i mamy main, czyli główny ekran, second display, third display, reszty nie będę tłumaczyć, nie ma to sensu, ponieważ zazwyczaj korzystamy, myślę, z maksymalnie dwóch monitorów, na, nawet jednego tylko, dlatego myślę, że to jest kwestia, no jakby nie, nie wiem, dlaczego ktoś by nie chciał mieć na mainie, ale no jak macie, nie wiem, ChamSysa M Q pięćset, no to możecie sobie dać na drugi monitor i tyle. I będzie wam to zależnie wyskakiwać, na którym monitorze chcecie. Ok. Z tej zakładki wszystko. Jeszcze odnośnie okienek chciałbym wam pokazać jedną super rzecz, yy, jedną super opcję. Nie jest to dokładnie w tym, ponieważ jest to w opcjach monitorów, ale tyczy się też okienek, więc uważam, że fajnie to pokazać. Jeżeli wejdziemy sobie tutaj w zakładkę View System i wejdziemy w View Monitors, to tutaj możemy w tej zakładce Num Boxes zmienić ilość jakby tych boxów, które tutaj są. I ja sobie dam na przykład dziesięć I w tym momencie, yy, a dziesięć to jest defaultowo, dobra, sorry. Yy, dam czternaście. Jak widzicie, jest siedem na siedem, czyli czternaście, jakby to jest tak skalowane. Więc możemy dać sobie, ja nie wiem, czy ja na dwadzieścia pracuję, czy nie pamiętam teraz, ale dacie na dwadzieścia, jak widzicie, macie tyle palet, że po prostu możecie cały czas coś na tym robić i, i jest to super. Yy, jednak to nie idzie dziesięć na dziesięć, bo tu jest do siedmiu, więc nie wiem, na jakiej zasadzie to jest liczone, ale, ale załóżmy, że dzie-, podzielone przez dwa mamy w tą stronę, tak? No to to jest najważniejsze. Yy, aha, bo to jest dobra, sorry. To jest dwadzieścia na cały ten jakby ekran, czyli to jest dwadzieścia, a to jest na czternaście, więc trochę głupio, ale no jakby to się tyczy tego, że to jest dwadzieścia wzdłuż łącznie na dwóch okienkach. Bo jak wejdę, jak dam grupy na całe okno, to mam do dwudziestu. No. Więc to tak działa, także już wiemy. No i, i ja uważam, że to jest mega fajna opcja, mega użyteczna, bo teraz mam dużo tych okienek, jakby ja nie muszę mieć tego dużego, nie muszę widzieć mega blisko, w razie co dacie sobie tutaj w opcjach, w settings, yy, big, te-, big text mode na large. No i jak widzicie, jest to trochę powiększone i po prostu tu zniknęły dwa rzędy, ale macie większe w razie co, a macie nadal więcej tych okienek. Więc no ja polecam, ja zostawiam już na dalsze poradniki na dwadzieścia i będziemy sobie tak pracować na takim dużym ekranie. Albo może zrobię jednak mniej, bo, bo nie wiem, czy to będzie dobrze widać, jak będę coś pokazywać, więc zostawię może z szesnaście. No, zostawmy tak. I teraz jeszcze tylko jedna kwestia, ponieważ jakby te grupy się przeskoczyły i tutaj te mastery mogą nie działać. Żeby to naprawić, trzeba kliknąć po prostu include'a, zaznaczyć tą grupę, kliknąć update i tyle. I, i ten master się tyczy tego, bo to jakby wam może tu taki error wyskoczyć, że on nie wie, co to jest za grupa, pod jakim numerem to się kryje. Tutaj ta grupa zawsze była pod siódemką, ale jak na przykład zrobię coś takiego, to jak widzicie jest no steps i on nie wie, co to jest. I teraz wystarczy, że kliknę include, cyk, update i już jest zrobione. Cofam to tutaj, znowu no steps, robię include, Maverick to, update i tyle, i działa. Także to by było na tyle w tym filmie. W następnym filmie omówimy sobie Q-Storage. To może być kró-, krótkie, ale no też fajnie, jak te filmy nie będą trwać teraz po dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. I, i tam sobie to szybko omówimy, a potem playbacki, czyli chyba najwięcej opcji to jest tak, no więc to będzie ciekawie. E, dobra. Dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście do zadawania pytań, pisania komentarzy i widzimy się w następnym filmie. Cześć!